Są rzeczy, których nie warto robić w domu. Są rzeczy, których nie warto robić nawet poza domem, ale są rzeczy, które warto robić jedynie w zwariowanym laboratorium AdBunia i dzisiaj właśnie taką rzecz sobie zrobimy. To może się przydać. Bardzo. Umówmy się, pewne eksperymenty są po prostu ekstremalnie niebezpieczne, dlatego te środki ochrony osobistej to absolutne minimum, jeśli chcemy przyrządzić piranię, czyli najbardziej żrący roztwór we wszechświecie. Pirania swą dźwięczną nazwę zawdzięcza niezwykłej właściwości zżerania każdej materii organicznej, każdej. Przeciętna pirania składa się z stężonego kwasu siarkowego i stężonego perhydrolu. Nie będę nawet Wam mówił, żebyście nie robili tego w domu, bo i tak nie macie tych składników, więc w sumie wszystko jedno, ale ja mam. Kiedy zmieszać trzy części kwasu siarkowego z jedną częścią perhydrolu, otrzymamy substancję, która zeżre wszystko. Czy pirania zniszczy watę? Czy rozpuści tulipana? Czy pirania zje biedronkę? Czy pirania zje banana? To są pytania, na które nikt nie zadawał odpowiedzi. W zwariowanym laboratorium AdBunia po raz pierwszy w historii YouTube'a dowiemy się, czy powiedzenie zeżarło ci mózg ma sens. Dobra, żarty żartami, ale pamiętajmy, nie ma żartów z kwasami. Kwasy i ługi są niebezpieczne. Oglądałem kiedyś na lekcji chemii taki film i dzięki temu zapamiętałem, że kwasy i ługi są niebezpieczne. Odmierzam trzy części kwasu siarkowego o stężeniu 98%. Bardzo niebezpieczne. <clears throat> Bardzo niebezpieczne. Jedna część perhydrolu. I w tym momencie powstanie nam pirania. I ja generalnie nie wiem, czy nie powinienem się odsunąć, bo jak to mi zacznie reagować gwałtownie, to będę musiał uciekać. Jedna część perhydrolu. Dobra, wow, zaczęło reagować i to intensywnie. Precz. Nie chcę cię widzieć. Fu. Czekajcie, otworzę okno. Jeśli otworzę okno, to będzie słychać wszelkie hałasy z ulicy. Mało tego, sąsiedzi będą widzieć, że AdBuster robi jakieś dziwne eksperymenty. No ale no niech widzą. I tak zobaczą na filmie. Fu, prawda? To bardzo śmierdzi. Powinienem mieć maseczkę, której nie mam. A chcę ustawić jeszcze aparat. Kolejna rzecz, której zapomniałem.
O kurde, to pryska dookoła. Ja pierniczę. Prysnęło mi piranią na rękę. Nie. Nie, ja chyba zrobiłem coś zdecydowanie źle. Pirania mi się rozlewa. Ja dobrze, że ja wziąłem ten szklany podstawek. Uciekać! Mój skórzany fotel z Ikei za chwilę zostanie zjedzony. <coughs> Pirania kapnęła mi na rękę. To już jest naprawdę grubo. Nie wiem, co robić. <clears throat> Dobra. Wrzucam tego tulipanka. O, ho, ho, ho. <coughs> Nie wierzę. Zeżarło go. Zeżarło go w sekundę. <coughs> To jest złe. To jest bardzo złe. Całe studio jest w oparach. O cię pierun. To była chyba najbardziej wściekła reakcja chemiczna, jaką kiedykolwiek udało mi się wywołać. Jakoś jak oglądałem filmy, to tak wściekle to nie wyglądało. Tulipana zeżarło dosłownie w 2 sekundy. Gejzer piranii zachlapał mi cały aparat fotograficzny. Nie wiem, co z niego będzie. Muszę to teraz zneutralizować i sprawdzić pozostałe rzeczy do zjedzenia przez piranię. Ała, coś mnie szczypie. A, już wiem co, oparłem się o fotel zachlapany piranią. Przerwa techniczna. Absolutnie nie wiem, co zrobić z aparatem fotograficznym, który jest zachlapany piranią. On nie jest wodoszczelny. Jak ja to zneutralizuję? Otoczenie udało mi się mniej więcej zneutralizować. I to jest pierwszy raz w historii laboratorium, kiedy ja zastanawiam się, czy mam kontynuować eksperyment, bo nie wiem, czy jestem do niego dobrze przygotowany. Prawdopodobnie nie. Tulipan miał być zaledwie żartem, a widzieliście, co się z nim stało. Zniknął w kilka sekund z powierzchni ziemi. A co z bananem? A co z watą? Jak ja to zrobię? Dlaczego to tak wściekle zareagowało? To jest prawdziwe zło. Ale zrobię to jeszcze raz, ponieważ uważam, że eksperyment nie został zakończony.
Trzy tym razem mniejsze części kwasu siarkowego. Aha, ja już chyba wiem. Najpierw kwas, potem perhydrol. Tak było w instrukcji. Czy odwrotnie? Najpierw kwas, potem perhydrol. Czy odwrotnie? Cholera, nie wiem. Cholera, chyba jednak odwrotnie, wiecie? Bo robi nam się reakcja, której chyba tutaj nie powinno być. Znowu muszę się ewakuować. Dajmy jej chwilę odpocząć. Bezpieczeństwo to podstawa. Banan w piranii. Uciekać! Tak. U mnie.
Czy ty się poparzysz lustrą?
Poczuj, nie, nie poparzę sobie nic, nie bój się.
Ja tylko pytam, bo się martwię po prostu.
Martwiłabyś się, jakbyś widziała, co się teraz dzieje u mnie w pokoju.
Co się dzieje?
Pirania zaczęła żreć banana. Zamykam.
Myślałam, że coś tam może gasić, ale...
To już jest zło. Lepiej tu nie przychodź. Tam dzieje się jakieś zło.
Marek, kontroluj, żeby to się nie stało z bananem.
<clears throat> Kontroluję.
Weź sobie już maseczkę może, co? Nurkową jakąś.
<coughs> Jak założę maseczkę, nie będzie mnie słychać.
No to może nurkową załóż.
Jaką?
Nurkową, masz parę.
Ta, żeby mi nurkową maskę zachlapało tej piranią.
Nie wiem, Marek, to mnie strasznie stresuje.
Nie stresuj się. Słuchajcie, podjąłem ważną decyzję. Kończę to. Nie chcę mieć już nic wspólnego z piranią. <clears throat> Dekontaminacja pomieszczenia zajmie mi pewnie 2 dni. Oczywiście banan przestał istnieć. Dziękuję tylko sobie, że wpadłem na pomysł podstawienia tutaj tego spodeczka pod spodem. To już nie jest pirania, to już jest jakiś neutralny płyn. W przeciwnym wypadku ta wata uległaby całkowitemu rozpuszczeniu. Co zresztą się dzieje. To jest pirania! To cały czas jest pirania! Wcina watę w tempie zastraszającym. Ohoho, ciepierun.
<coughs> No i nie ma waty. Słuchajcie, tak jak widzicie, całe pomieszczenie przepełnione jest oparami piranii i piranią herself. Także sorry, ale ja podejmuję ważną decyzję. <coughs> Kończę eksperyment. Zwariowane laboratorium AdBunia jest zwariowane. Powiedziałem na początku, że to nie ma sensu, bo i tak nie macie tych składników, więc ostrzeżenie, żebyście nie robili tego w domu, nie ma sensu. Tak powiedziałem, wycofuję się z tego. Nie róbcie tego pod żadnym pozorem, nawet gdybyście mieli minimalne ilości kwasu siarkowego i perhydrolu. Nie łączcie tych dwóch substancji. Wiecie, co się stanie. Ja to zrobiłem, żebyście wy nie musieli. Zwariowane laboratorium AdBunia jest zwariowane. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Adbunio.